Ok, tyle odnośnie aplikacji YouTube. Teraz przejdźmy sobie do aplikacji, która będzie nas najbardziej dzisiaj interesowała, czyli aplikacji do odtwarzania telewizji. Aplikacja Live TV. Możemy ją oczywiście uruchomić albo tutaj bezpośrednio z tego panelu, albo też w przycisku na pilocie zdalnego sterowania. Ja już sobie tutaj wyszukałem wcześniej kanały, żeby nie zabierać tutaj zbyt dużo Wam czasu. No i teraz zauważcie, jeżeli chodzi o kanały telewizji naziemnej w standardzie DVB-T2, to wszystkie kanały zostały tutaj poprawnie wyszukane według kolejności LCN. Jak widzicie na tej liście chyba wszystkie multiplexy, z tego co widzę, zostały bez problemu wyszukane, zapisane. Również tutaj kanały z multiplexu widzę ósmego też się znalazły na liście, więc wszystkie te kanały, które są obecnie dostępne, są też dostępne na tym tunerze. Mamy też kanały z płatnego multiplexu Polsatu, łącznie z kanałem Wydarzenia 24, o który też bardzo często pytacie. No i teraz może zobaczmy sobie ten kanał jeszcze.
Deklarację muszą złożyć wszyscy właściciele nieruchomości do końca czerwca.
Jak widzicie, dźwięk, obraz działa bez najmniejszych problemów. Wróćmy sobie do naszej listy kanałów i teraz chciałem Wam pokazać tutaj jeszcze jedną rzecz, mianowicie tutaj na tych kanałach, gdzie już nam się EPG załadowało, to jak widzicie mamy tutaj przy każdym kanale jeszcze pasek postępu, więc od razu widzimy bez wchodzenia na dany kanał, na jakim etapie oglądania danej pozycji programowej jesteśmy. No i co też ważne, podczas tutaj przeglądania listy kanałów w oknie podglądu nie zmienia nam się oglądany kanał i to jest, myślę, też świetna informacja. Teraz może zobaczcie jeszcze czas zmiany tych kanałów. No wydaje mi się, że jeżeli chodzi o czas reakcji tego tunera, to wypada on tutaj bardzo dobrze. Kanały zmieniają się szybko, nie ma tutaj żadnych stop klatek, przestojów, jakiegoś spowolnienia, jak to ma miejsce w tańszych tunerach, więc myślę, że tutaj AB IPBOX jak najbardziej świetnie się sprawdza. Ok, to teraz sprawdźmy sobie działanie przycisku Info oraz przycisku EPG w tym tunerze. Zaczynamy jak zwykle od przycisku Info i teraz zauważcie, bardzo czytelny pasek Info. Mamy tutaj nazwę kanału, mamy informację, co jest nadawane obecnie i co będzie nadawane w następnej kolejności. Jest też bardzo czytelny pasek postępu, numer kanału, siła sygnału na danym kanale, jest też zegarek, mamy informację, w jakich godzinach dany program będzie nadawany oraz wszystkie informacje odnośnie sygnału nadawanego, więc myślę, że tutaj ten pierwszy główny pasek info wypada świetnie.
Teraz drugie przyciśnięcie info rozwija nam opis pozycji programowej. Teraz, jak widzicie, mamy informację również o tym, co jest nadawane obecnie w następnej kolejności. No i mamy tutaj taki dość prosty opis danej pozycji. Nie mamy tutaj informacji o reżyserze, o roku produkcji, występujących aktorach. Mamy tylko taki podstawowy opis danej pozycji programowej. Są też tutaj niżej informacje na temat rozdzielczości, ilości FPS-ów, jaki jest nadawany, bitrate'u i tak dalej. Natomiast no, myślę, że ten opis mógł być nieco bardziej szczegółowy. Teraz zobaczmy sobie EPG, czyli tutaj przycisk Guide na pilocie. I teraz zobaczcie, tak wygląda EPG w tunerze AB IPBOX, czyli jest to dokładnie to EPG, o które pytało tutaj mnóstwo użytkowników, którego EPG oczekiwaliście od tunerów DVB-T2, czyli EPG w formie tutaj tego EPG znanego Wam z telewizorów, gdzie możemy sobie bardzo łatwo sprawdzać program telewizyjny dla poszczególnych kanałów na dzień dzisiejszy, na poszczególne dni do przodu, do tyłu. I co ważne, mamy tutaj okno podglądu, w którym widzimy aktualnie oglądany kanał, a my możemy sobie sprawdzać program telewizyjny, jak widzicie, dla poszczególnych innych kanałów, nie przerywając oglądania, czyli możemy sobie podglądać program dla dowolnego kanału na dowolną godzinę wraz z sprawdzeniem opisów, co dany program będzie nam oferował, czy to właśnie tutaj w tej formie u góry, czy też naciskając info i oglądając taki opis na pełnym ekranie. Tak więc no, myślę, że to jest chyba jeden z największych atutów, jeżeli chodzi o ten tuner. Natomiast jeżeli byśmy chcieli sobie sprawdzić program telewizyjny tylko dla jednego kanału, to zobaczcie, przycisk czerwony zmienia nam to EPG w taką formę, czyli mamy na przykład TVP Rozrywka HD i możemy sobie sprawdzić program telewizyjny na cały dzień dla tego kanału, oczywiście też na kolejne dni i możemy takie EPG sobie przeglądać, jednocześnie oczywiście oglądając tutaj wybrany kanał, czyli taka forma też jak najbardziej jest tutaj dostępna, więc wydaje mi się, że to jest chyba jedno z najciekawszych EPG, jeżeli chodzi o tunery DVB-T2. Mamy też możliwość prostego nagrywania pozycji programowych bezpośrednio z EPG poprzez przyciśnięcie przycisku nagrywania na pilocie. I teraz jak widać możemy ustawić nagrywanie lub też oczywiście funkcję widoku, czyli uruchomienia programu o wybranej godzinie. Mamy możliwość też oczywiście zmiany na przykład czasu rozpoczęcia i zakończenia takiego nagrania, jego długości, też możemy takie nagranie wydłużyć lub też skrócić. Możemy ustawić powtarzanie raz codziennie, tygodniowo. No i tutaj oczywiście nazwa pliku jest tutaj podana.
Natomiast zobaczymy później w nagraniach, czy będzie ona zapisywana. To sobie jeszcze za chwileczkę sprawdzimy. Urządzenie, na którym mamy nagrywać, ponieważ może być to pamięć masowa w urządzeniu, w boksie już wbudowana. Może być to karta SD umieszczona tutaj w czytniku z boku tunera lub też jakiś dysk zewnętrzny, pendrive podłączony do złączy tutaj USB. Jest też opcja nagrywania na dysk sieciowy, więc jeżeli byśmy taki dysk sobie gdzieś tutaj dodali, skonfigurowali w Media Center, to również będziemy w ten sposób mogli sobie na tym tunerze programować i nagrywać, zapisywać materiały wideo, więc myślę, że naprawdę świetne rozwiązanie, jeżeli chodzi o ten tuner. Ok, teraz sobie przejdźmy do menu tego tunera. Ono jest bardzo proste, jeżeli chodzi o tę aplikację do telewizji, ponieważ mamy tutaj tylko setup, w którym ustawiamy sobie język audio, tutaj pierwszy, drugi, trzeci, język EPG, również tutaj trzy wersje językowe. W preferencjach możemy tutaj sobie załadować Live TV podczas startu, czyli możemy wymusić, żeby ten tuner uruchamiał się nie na Androidzie, ale od razu na aplikacji do telewizji, czy na wybranym kanale. Możemy sobie wybrać tryb zasilania standby lub też ewentualnie oszczędzanie energii. Oczywiście lepiej skorzystać z trybu standby, ponieważ tuner będzie Wam się znacznie szybciej uruchamiał. Użyj czasu z internetu lub też satelity. Następnie mamy tu informację na temat jakiegoś zewnętrznego interfejsu EPG, jakieś ścieżki głosowe. Mamy też możliwość wyświetlania na wyświetlaczu tunera albo samego logo kanału oglądanego, albo też na przykład logo i jego nazwy, więc taka opcja też tutaj jest do ustawienia. Następnie mamy ustawienia interfejsu, czyli jak długo nam się mają wyświetlać informacje na ekranie i tutaj jest od sekundy do 10 sekund. Następnie oczywiście możemy regulować przeźroczystość obrazu. Możemy też tutaj wybrać sobie jakieś schematy kolorystyczne, jeżeli chodzi o tło. Podobnie też możemy wybierać sobie schematy, jeżeli chodzi o cały ekran, tło tutaj w menu, tutaj background również, tekstury różne do wyboru, więc myślę, że każdy sobie tutaj coś dopasuje. Mamy opcję zapisywania naszych list kanałów na pendrive'a, na kartę SD, zrobienia sobie kopii ustawień, przywracanie tutaj urządzenia do ustawień fabrycznych lub też na kasowanie samych list kanałów, kontrola dostępu, czyli tutaj nasze wszystkie ustawienia na przykład menu ustawień, możemy odblokować, zablokować dostęp do tego menu, możemy zablokować możliwość przywracania ustawień fabrycznych, zablokować robienie backupów i tak dalej. Następnie mamy zarządzanie funkcją LCN, możemy ją włączyć, wyłączyć. Lokalizacja TimeShift, czyli gdzie chcemy, żeby nasze materiały się zapisywały, na USB, pamięci dysku, na karcie microSD czy też w samym urządzeniu. Okres funkcji TimeShift, jak długo ma się nam to zapisywać, ile minut, możemy sobie taką tutaj funkcję zaprogramować.
Mamy też możliwość wyboru rozmiaru naszych nagrań. Może być to 1 giga, 2, 4, 8 lub też nieograniczona długość. Następnie mamy nazwę kanału w katalogu. Mamy tą opcję włączoną, możemy ją włączyć, wyłączyć, podobnie jak też tutaj jakieś powiadomienia o nagrywaniu. No i tu mamy jeszcze jakieś ustawienia odnośnie zabezpieczeń DRM, więc możemy tutaj sobie coś jeszcze sprawdzić, skonfigurować. Drugą zakładką to jest zakładka Scan, gdzie możemy sobie oczywiście wyszukiwać kanały telewizji naziemnej. Tak to wygląda. Wyszukiwanie może być ręczne lub też automatyczne. Wybieramy sobie oczywiście tutaj kraj, szukamy sobie Polski. No i teraz jeżeli sobie to ustawimy, to możemy tutaj przejść już do wyszukiwania kanałów telewizji naziemnej. Możemy oczywiście też wyszukiwać kanały satelitarne, jeżeli sobie podłączycie antenę satelitarną. I co ważne, możemy sobie później łączyć i przeglądać te nasze listy kanałów. I teraz właśnie chciałem przejść do tej funkcji, a mianowicie zobaczcie, jak to wygląda. Mamy naszą listę kanałów telewizyjnych. Ja sobie też wyszukałem tutaj kanały satelitarne. I teraz jak widzicie tutaj poniżej listy kanałów telewizyjnych są wszystkie nasze kanały satelitarne. Jeżeli któreś są niekodowane, to możemy oczywiście je oglądać. Jeżeli są kodowane, no to bez jakiejś tutaj karty dostępu nie będziemy mogli z nich korzystać. Natomiast to, co ważne, zauważcie, przechodząc tutaj w lewo na pilocie, mamy dostęp do posegregowanych list kanałów. Wszystkie kanały, kanały radiowe, moje kanały, jeżeli sobie stworzymy jakieś listy, kanały satelity, tutaj jak widzicie z Hotbirda, listy kanałów HD TV, kanałów FTA, kanałów 4K. I jeżeli sobie stworzycie jakieś własne listy kanałów, to zobaczcie, ja sobie tu stworzyłem taką listę kanałów mieszanych, gdzie poukładałem sobie na liście zarówno kanały telewizji naziemnej, jak też kanały telewizji satelitarnej. I teraz może zobaczcie sobie, jak wygląda przechodzenie pomiędzy takimi kanałami, bo o to też często pytacie. Ja teraz się przełączę na drugi telewizor. I teraz widzicie pełną listę kanałów. Zaczynamy od kanału TVP Sport i teraz zobaczcie, kanał telewizji naziemnej. Następnie przechodzimy na kanał telewizji satelitarnej. Wszystko odbywa się bardzo płynnie i znowu kanał telewizji naziemnej. I za moment już zobaczycie kanał telewizji satelitarnej. Trwa to nieco dłużej niż w przypadku przechodzenia pomiędzy kanałami samymi telewizji naziemnej. Natomiast jak widzicie, działa to bardzo sprawnie. Ok, to teraz jeszcze chciałem pokazać, jak możemy tutaj szybko tworzyć i zarządzać listami kanałów w tym tunerze. Wchodzimy w listę kanałów, teraz następnie przycisk I i jak widzicie, możemy tutaj sobie zarządzać kanałami, czyli przycisk zielony.
I teraz możemy tworzyć listę kanałów ulubionych, oczywiście usuwać kanały z głównej listy, pomijać, zablokować. Jeżeli sobie chcemy na przykład stworzyć listę kanałów ulubionych, to i teraz zobaczcie, mamy tutaj już kilka takich domyślnych list kanałów zaprogramowanych. I teraz wystarczy, że wybierzemy sobie listę, do której chcemy dodawać jakieś kanały. Następnie przechodzimy do listy wszystkich naszych kanałów, zarówno tych naziemnych, jak i satelitarnych. I wystarczy, że teraz po prostu sobie wybieramy poprzez zatwierdzenie przyciskiem OK jakieś kanały, które zostają do tej listy dodane. I tak naprawdę to jest tyle. Teraz wychodząc po prostu z takiej listy, mamy pytanie, czy zapisać. Jeżeli potwierdzimy, to taka lista nam się zapisze. I teraz zauważcie, to jest nasza ostatnia lista, karton, którą stworzyliśmy. I jak widzicie, możemy już z tej listy sobie bez problemu korzystać. Tak więc bardzo łatwa obsługa, jeżeli chodzi o to tworzenie, zarządzanie listami kanałów. No i teraz sprawdźmy sobie funkcję nagrywania. Przycisk nagrywania na pilocie. Jak widzicie, po przyciśnięciu możemy rozpocząć nagrywanie lub go anulować. Przy okazji możemy sobie zobaczyć, gdzie będziemy chcieli to nagranie zapisać. W moim przypadku będzie to na pamięci USB. No i teraz rozpoczynam nagrywanie. Jak widzicie, informacja, że nagrywanie zostało rozpoczęte. No i od tego momentu ten materiał jest zapisywany. Teraz jeżeli podczas nagrywania byśmy chcieli sobie zobaczyć listę kanałów, to zobaczmy, co się wydarzy. Mamy tutaj pełną listę kanałów, natomiast kanały, które możemy oglądać podczas nagrywania, mają tutaj taką białą czcionkę, natomiast pozostałe, jak widzicie, są wyszarzone, czyli tych kanałów nie będziemy mogli oglądać, ponieważ możemy oglądać tylko kanały z multiplexu, z którego obecnie tutaj sobie nagrywamy ten program. No i możemy też oglądać oczywiście wszystkie kanały, w tym przypadku na przykład z satelity, ponieważ one są już za pomocą tego drugiego tunera odtwarzane, więc możemy na przykład nagrywać telewizji naziemnej, a w tym samym czasie oglądać dowolny kanał telewizji satelitarnej. I teraz chciałem Wam pokazać kolejną bardzo ważną rzecz. Teraz zobaczmy lista naszych nagrań na naszej pamięci. I teraz jak widzicie, mamy katalog Zoom TV, ponieważ z tego kanału nagrywaliśmy materiał wideo. I jeżeli teraz sobie wejdziemy do katalogu, to zobaczcie, mamy tutaj nagrania, które zarejestrowaliśmy. I w tytule nagrania, jak widzicie, mamy pełną nazwę programu, który nagrywaliśmy. Tak więc to jest to, czego nam do tej pory brakowało w tych prostych, tanich tunerach DVB-T2, a o co pytaliście tak naprawdę praktycznie pod każdym filmem. No i oczywiście takie nagrania będziemy mogli sobie bez problemu odtwarzać. Tak wygląda odtwarzacz na tym urządzeniu, czyli mamy tutaj podstawowe funkcje zarządzania tym materiałem wideo, który sobie zapisaliśmy.
I jeszcze może pokażę Wam funkcję Time Shift, czyli zatrzymujemy materiał odtwarzany na żywo. Jak widać, jest pasek postępu, materiał zapisuje się w tle. Jeżeli teraz odtwarzamy go dalej, no to jak widzicie, mamy tutaj informację, na jakim etapie odtwarzania jesteśmy. Zatrzymujemy kolejny raz, teraz na szóstej sekundzie odtwarzania jesteśmy. Materiał ma już 20 sekund zapisane i możemy oczywiście w każdej chwili go odblokować, zatrzymać, oglądać od wybranego momentu. Możemy też bardzo łatwo poruszać się za pomocą przycisków funkcyjnych po tej osi czasu i od wybranego momentu sobie taki materiał oglądać. Tak więc jak widzicie, działa to też bez najmniejszych problemów. Możemy przewijać do przodu, do tyłu, uruchamiać dowolnie materiał. I co ciekawe, jeżeli teraz będziemy chcieli zatrzymać funkcję Time Shift, to zauważcie, mamy opcję anulowania, potwierdzenia operacji, ale możemy też zapisać to nasze nagranie właśnie na dysku, czy też pamięci podłączonej do tunera. Tak więc to jest też taka dodatkowa funkcjonalność. Tyle odnośnie tutaj działania tego tunera. Może jeszcze sobie go wyłączymy tylko w tryb czuwania. Jak widzicie, teraz na wyświetlaczu mamy tutaj datę i godzinę. I jeżeli tutaj nie jesteśmy na oszczędzaniu energii, to zauważcie, jakaś sekunda, dwie i urządzenie nam się od razu uruchamia. Jeżeli byśmy mieli tutaj całkowicie wyłączone urządzenie lub też to głębokie oszczędzanie energii, no to byśmy tu musieli czekać na załadowanie się całego systemu Android. Natomiast tak jak widzicie, z trybu czuwania bez problemu w ciągu dwóch maksymalnie sekund jesteście w stanie ten tuner uruchomić. Tyle na dzisiaj z mojej strony. Jak widzicie, tuner bardzo ciekawy, ponieważ mamy tutaj świetne działanie telewizji naziemnej, jak widzieliście. Mamy tutaj bardzo dobre opisy pod przyciskiem info, mamy świetne EPG, mamy możliwość nagrywania materiałów wideo z telewizji wraz z zapisem w tytułach nagrań numerów odcinków, pełnych opisów danych pozycji programowych, tak więc wygląda to naprawdę świetnie. Wszystkie kanały zostają poprawnie wyszukane z wszystkich multiplexów. Możemy też układać sobie własne listy kanałów. Możemy tworzyć listy kanałów mieszanych, czyli kanały telewizji naziemnej, kanały telewizji satelitarnej na jednej liście i jak widzieliście, bez problemu pomiędzy tymi kanałami się przełączać. Jeżeli chodzi o sam system Android, to jak widzieliście, mamy dostęp do sklepu Play, do dodatkowego sklepu Market. Możemy sobie tutaj instalować dowolne aplikacje, gry na tym urządzeniu. Świetnie działa aplikacja YouTube, jak widzieliście, działa ona tutaj w 4K. Działa też Netflix. Mamy tutaj poziom zabezpieczeń Widevine L1, czyli materiały właśnie z aplikacji VOD w 4K też bez problemu będą Wam działały.
Jeżeli miałbym tutaj wskazać jakieś słabsze strony tego urządzenia, to może jedynie tutaj wersja systemu Android, bo to jest 8.0, gdzie obecnie mamy już tunery z wersjami 11 i to jest taki mały minus. No i drugi minus za brak aplikacji Player, której nie ma ani w sklepie Google Play, ani w Market. Jest też możliwość oczywiście korzystania z tej aplikacji na przykład poprzez kod i odpowiednie wtyczki, natomiast no szkoda, że nie jest to tutaj w prosty sposób poprzez pobranie tej aplikacji ze sklepu Google Play. No i na koniec jeszcze dwa słowa na temat pilota zdalnego sterowania. Naprawdę bardzo udana konstrukcja, świetnie się z niego korzysta. Mamy tutaj zarówno komunikację IR, jak też komunikację Bluetooth. Mamy wyszukiwanie głosowe, mamy tutaj możliwość zaprogramowania przycisku do włączenia, wyłączenia telewizora. A w samym boksie mamy też funkcję HDMI C, więc też będziecie mogli w ten sposób sobie włączyć czy też wyłączyć telewizor. Tak więc tak naprawdę kupując AB IPBOX mamy wszystko, czego potrzebujemy do oglądania telewizji, czy to naziemnej, telewizji satelitarnej, kablowej, telewizji IPTV, strumieniowania danych, aplikacji VOD, więc myślę, że nic więcej tutaj nam nie potrzeba. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle proszę Was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!